Sponsorem kanału Wąs i Koks jest LVBet, legalny bukmacher, który ma ofertę dla graczy pełnoletnich. Jeśli chcesz zgarnąć bonusy od naszego sponsora, sprawdź komentarz pod filmikiem.
Dzień dobry, moi drodzy, listopad za pasem, prawdziwa polska złota jesień. Nasz nowy partner na kanale, marka Champion.
Partnerem dzisiejszego odcinka jest Noinn, darmowa aplikacja, w której możecie typować wyniki wydarzeń sportowych, na przykład ze swoimi znajomymi. Możecie stworzyć własną ligę typerów, rywalizować także z innymi typerami. Dla najlepszych do zgarnięcia są piłkarskie nagrody, FIFA 22 na dowolną platformę oraz książki o tematyce piłkarskiej. W opisie filmu znajdziecie linki do pobrania aplikacji zarówno na Androida, jak i na iOS-a.
I co? Przed nami kolejne ulane testy, tak jak pisaliście w listach. Jedźcie na Orlen, sprawdźcie wszystko, co dają do jedzenia. Będzie Big Burger, będzie wrap z klopsikami, bagietka ze stripsami, hot dog z kiełbaski, będzie pizza. Bardzo sympatyczna obsługa, zapakowano nam wszystko na wynos, co nie jest standardem we wszystkich stacjach. Będziemy to wszystko jeść w plenerze, bo wiadomo, że w plenerze smakuje lepiej. Zatem zaczynamy. Dopiero co usiadłem, a samochód od razu delikatnie obsunął się w dół. Zaczynamy, moi drodzy, od pizzy. Dlaczego? Bo przeważnie na stacjach benzynowych tego dania nie serwują. Można zabrać w trasę. Do wyboru była tradycyjna margarita z samym serem i szynką. Ale pojechał fajny Mercedes. Czego ja oczekuję od pizzy ze stacji benzynowej? Przede wszystkim, że będzie smaczna i że spowoduje, że mój głód będzie mniejszy, więc nie przedłużamy. Trochę się to wszystko utytłało. Pani nam zaserwowała ketchup. 4 kawałki, więc idealne dla 4 osób albo dla dwóch, jak ktoś jest bardzo głodny. Co mamy na tej pizzy? Mamy szynkę, mamy pieczarki i mamy ser. Zdrówko. Ciasto z gatunku takich na cienkim. Nie jest to pizza z pizzerii. Oczywiście na sosie pomidorowym. Ciasto ok, ale smakowo, czy mnie to powaliło na kolana? Zdecydowanie raczej nie. Model rodziny 2+2. Kupujemy 4 kawałki, każdy coś zjada i ma chwilę spokoju z głodem, tak? Nie urzekła mnie ta historia. Mam nadzieję, że kolejne dania będą lepsze. Ketchup jak najbardziej ok, ale co z tego, jak cała reszta, no mogła być lepsza, mogła być lepsza. Nie oczekujmy Himalajów od stacji benzynowej. To nie jest pizzeria, to jest stacja benzynowa. Zanim kolejne danie, słowo na temat kawki. Anita Włodarczyk jest oczywiście na kubeczku. Wiadomo, że Orlen od lat wspiera polskich sportowców, polskich olimpijczyków. Tutaj, jeśli chodzi o gamę kaw, dla każdego coś się znajdzie. Ci, którzy lubią odrobinę słodyczy, wybiorą zapewne kawę mokkę, czyli połączenie napoju czekoladowego i kawy. Ci, którzy lubią kawę właściwą, mogą się zdecydować na espresso, mogą się zdecydować na czarną kawę, na białą, czyli taką z mlekiem. Kawka jak najbardziej na tak.
Ale dosyć o piciu, dosyć o kawie. Chodzi o jedzenie. Będziemy jeść dalej. Duże opakowanie i przed nami wjeżdża on. Król wszystkich króli. Konkret Burger. Dawna nazwa Kajzerka Rumsztyk. Ja powiem szczerze, jestem jej wielkim fanem. Pieczywo, które wypiekają w piecu. Czerwona cebula, pomidor, dwa sosy. Tu akurat jest w wersji łagodnej, czyli mamy ketchup i czosnkowy. Sałata, jest czerwona sałata. Jest boczek, jest zapiekany ser. Wielki rumsztyk, w którym zaraz moje zęby wylądują. Ta kanapka robi robotę i jak jesteście głodni, a ja jestem bardzo, jecie coś takiego i przed wami jest niezapomniana przygoda nasycenia. Wasze zdrowie. Pieczywo z ziarnami, dużo świeżych warzyw, kawał mięsa i smaczne sosy. Czego chcę więcej, jak jestem głodny? Że jak to zjem, to się muszę położyć. A co w momencie, kiedy jesteś głodny, ale do tego jesteś jeszcze zmęczony dniem poprzednim? Tutaj pani nas zapytała, czy w wersji łagodnej, czy w wersji takiej pół na pół, czy w wersji na ostro. W momencie, kiedy jesteście zmęczeni dniem poprzednim, mówicie pani, droga pani, poproszę na ostro. I pani wtedy zamiast tego białego sosu dodaje mocny i ostry sos amerykański. I wtedy ta kanapka dodaje jeszcze jej to takiego charakteru, który pomaga na syndrom dnia poprzedniego. Najlepszego. Co jest jeszcze w tej kanapce genialne? Ten boczek, ten roztopiony ser. Jest tak zwaną bombą kaloryczną, która w bardzo szybki sposób jest w stanie wasz głód opanować. Najedzeni i syci możecie kontynuować drogę, bo pamiętajmy, że stacje benzynowe, tak samo jak stacja właśnie Orlen, którą dzisiaj odwiedziliśmy, najczęściej są przy trasach i wiadomo, że w drodze nie mamy czasu na to, żeby długo być w tym miejscu. Zależy nam na tym, żeby wyjść, zjeść i jechać dalej. Konkret Burger może Wam w tym pomóc. Jest druga wersja, nawet trzecia. Jedna to wersja ze schabowym, trzecia wersja dla wege świrów jest to opcja Burak Burger, gdzie możecie zjeść buraka zamiast mięsa. Nie skosztowaliśmy akurat dzisiaj tego buraka, bo... Czy miałeś ochotę na buraka? Kolejna na naszej liście znajdzie się zapiekanka. Bardzo fajnie została zapakowana. Podkreślam to, bo nie na każdej stacji jest opcja z spakowaniem. Wjechała na stół zapiekanka caprese. Jak widzimy, są kolory typowo włoskie. Jest słoneczna Italia, są czerwone pomidorki, jest zielona rukola i dużo sera mozzarella.
Mozzarella naprawdę kapitalnie się współgra z tymi pomidorkami. Są zioła, jest rukola, jest ketchup, bo zamówiliśmy z ketchupem klasycznie. Ta zapiekanka jest bardzo fajna, z uwagi na to, że nie jest ciężka, a zarazem bardzo smaczna. Ta mozzarella idealnie pasuje z rukolą, do tego przełamanie smaku w postaci tych małych pomidorków. Zjadłem ją do końca, ale Spielberg
Ja nie chcę, ja dziękuję.
kręci głową, że on nie lubi takich smaków. Dlaczego Spielberg tych smaków nie lubi? Bo tu nie ma mięsa. <laughs> Oderwij tutaj, więc odrywam tutaj. Jak to jest, że ja na Twittera wrzucam tweeta, w którym pokazuję mój zegarek, gdzie przebiegam prawie 25 km dziennie, a potem zjadam te wszystkie rzeczy z jednej czy drugiej stacji, no i brzuch nie jest mniejszy. Wszystko to robię dla Was. Wjeżdża, moi drodzy, wrap. Ten wrap ma być z klopsikami. Widzimy, że jest cebula, widzimy, że jest jakiś sosik. Konsumujemy. No tego to się nie spodziewałem po tym wrapie z klopsikami. Jest bardzo pikantny. Jest pomidor w środku, jest sałata, jest cebula. Mega, mega pikantny. No tego się w ogóle nie spodziewałem. Co to jest za sos? No on jest strasznie pikantny. Wydaje mi się, że to jest jakieś połączenie sosu amerykańskiego z jakimś takim musztardowo-chrzanowym. Ale jest bardzo ostry. Ten wrap jest trochę gumowy i te klopsiki, zupełnie nie czuję ich smaku przez to, że ten sos jest na pierwszym planie i jego ostrość zabija resztę smaków. Nie spodziewałem się, bo to bardziej był taki jakiś taki chrzanowy. Chrzanowy?
Tak.
Chrzanowy, ale bardzo pikantny. A, klopsiki z wrapem. Weźmiemy dla dziecka. No nie. Dla dziecka na pewno nie, bo tutaj ten poziom pikantności jest bardzo, ale to bardzo wysoki. Spielberg już jest pełen, ja już jestem prawie pełen, ale oczywiście testów nie kończymy. Bagietka ze stripsami. Pani nas zapytała, jaka to ma być bagietka, czy jasna bułka, czy ciemna. Wybraliśmy oczywiście klasycznie jasną. Dużo rukoli, jest papryka, jest sos biały. Zobaczymy jaki. To nie jest sos majonezowy, to jest jakiś serek naturalny. Śmietankowy.
No nie żartuj.
Naprawdę. Pani nas zapytała, czy chcemy te stripsy na ciepło, czy na zimno. Wzięliśmy na ciepło i to był chyba błąd, bo tu jest jakiś twaróg, jakiś serek naturalny, który pod wpływem temperatury i obróbki termicznej niestety no traci na smaku. Do tego ta bułka, która została podgrzana teraz, już trochę zrobiła się chłodna i stała się twarda. No przepraszam, ale chyba jedna ze słabszych pozycji w dzisiejszym teście. Jeszcze raz sprawdzę. No nie, sama jakość tych stripsów jak najbardziej na tak, ale połączenie z tego, z tym serkiem, z papryką, rukolą i tego rodzaju bagietką, To nie jest magia smaków. W tej wersji na ciepło, która już trochę tą ciepłotę straciła, niestety jestem na nie. Ostatni na naszej liście, jeśli chodzi o testowanie stacji Orlen, ten, który wjeżdża najczęściej. Trzeba sprawdzić statystyki, ale Orlen, jeśli chodzi o sprzedaż hot dogów, jest na pewno w czołówce w naszym kraju, bo tych hot dogów sprzedaje całą masę. Klasyczny, mały hot dog. W wyboru mamy kabanosa, parówkę, mamy italianę, czyli taką, można powiedzieć, parówkę na styl włoski, której ja akurat nie preferuję. I od niedawna mamy ten oto wersję hot doga z kiełbaską. Kiełbaska, nie parówka, a kiełbaska, nie parówka. Widać, że jest przyprawiona, widać, że jest pieprzna. Ja wziąłem połączenie czosnkowego z keczupem, który biorę najczęściej. Mały hot dog z Orlenu. Smacznego. Ta kiełbaska jest wyrazista. Smakowo jest jak najbardziej na tak. Bułka ta akurat nie jest tak mocno przypieczona. Ja zawsze rozmawiam z ekspedientem czy z ekspedientką i proszę, żeby była ona bardziej wypieczona. Wtedy jest taka twardsza i fajnie strzela pod zębami. Kiełbasa sprawia wrażenie, że to jest jeszcze bardziej treściwe, jeszcze bardziej kaloryczne. Wasze zdrowie. Jest pieprzna, widać pieprz. Zdecydowanie na tak. Kabanos, jeśli chodzi o Orlen, to absolutny klasyk i serdecznie go polecam. Ceny, moi drodzy. Kolejna mocna strona, jeśli chodzi o Orlen. Stacja benzynowa, do której jedziemy, szybko tankujemy, chcemy szybko zjeść. Ma w sobie jakiś tam element fast foodu. Hot dog z kiełbaską. 5,99 za małego hot doga z kiełbaską. Myślę, że to jest cena jak najbardziej do zaakceptowania. Kawa czarna mała, 210 ml, duża 420 za 6,49. Zapiekanka caprese 8,99. Capricciosa 400 gramów pizzy za 13,99. Konkret burger, uwaga, 12,99. Absolutny hit i dobra cena w stosunku chociażby do konkurencyjnego McDonald'sa, gdzie mamy porównywalnie wielką kanapkę Big Maca. Pani jak jechała, to aż się zastanawiała, co my tu robimy. 9,99 za bagietkę Hot Strips. Żadna rewelacja ta bagietka i ta cena też wydaje mi się niezbyt rewelacyjna. I 9,99 za wrapa z pulpecikami. Myślę, że te dwie ostatnie pozycje sprawdziliśmy, przetestowaliśmy, ale myślę, że nikt z Was nie stracił zbyt dużo, jeżeli jeszcze tego nie spróbował. Za raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 pozycji, 6 dań i siódme danie w postaci kawy. Zapłaciliśmy 68,43, co wydaje mi się, i Spielberg chyba potwierdzisz, bardzo konkurencyjną ceną w stosunku do poprzednich stacji, gdzie Płaciliśmy dużo więcej, bo płaciliśmy ponad 80 zł, ponad 70, a tutaj niecałe 70 zł. Smakowo najlepiej, cenowo najlepiej. Jeżeli jesteście takimi misiami jak ja i macie dużo dzieci, to z kartą dużej rodziny otrzymacie jeszcze rabat na wszystkie produkty żywieniowe na Orlenie i wszystkie kawy. Moi drodzy, to były kolejne ulane testy, trochę inne od poprzednich, ale wychodzimy w plener. Mamy mikrofony, mamy możliwości, mamy fajne ciuchy. Pozdrawiamy oczywiście ekipę Champion, naszego nowego partnera kanału. Życzę Wam smacznego. Wiem, że jestem pewnie utytłany, ale to jest...
Nie, nie, czysty jesteś w miarę.
Jestem czysty w miarę. No tak myślałem. Przypominam oczywiście o subach, lajkach i dzwoneczkach. Napiszcie nam jeszcze jakiś fajny komentarz. A ja znowu będę żył z tym, że jednego dnia 3,5 tysiąca kalorii spalę, a drugiego 5,5 tysiąca kalorii zjem. I z tym Was zostawiam.
Partnerem dzisiejszego odcinka jest Noinn, darmowa aplikacja, w której możecie typować wyniki wydarzeń sportowych, na przykład ze swoimi znajomymi. Możecie stworzyć własną ligę typerów, rywalizować także z innymi typerami. Dla najlepszych do zgarnięcia są piłkarskie nagrody, FIFA 22 na dowolną platformę oraz książki o tematyce piłkarskiej. W opisie filmu znajdziecie linki do pobrania aplikacji zarówno na Androida, jak i na iOS-a.